Jeżeli, jeżeli chodzi o ulicę Świerczewskiego mhm. i o zmianę ulicy Świerczewskiego, to to jest kwestia, tak jak mówiłem, około siedmiuset do ośmiuset tysięcy to jest koszt y, y, zmiany nazwy takiej ulicy. Pytanie, czy miasto na to stać? Zmiana ulic y, około miliona złotych, więc y, po pierwsze nie stać nas na to. Jeżeli chodzi o ulicę Świerczewskiego i o zmianę ulicy Świerczewskiego, to to jest kwestia, tak jak mówiłem, około siedmiuset do ośmiuset tysięcy to jest koszt y, y, zmiany nazwy takiej ulicy. Pytanie, czy miasto na to stać? Zmiana ulic y, około miliona złotych, więc y, po pierwsze nie stać nas na to.
Ja mam pytanie dla obydwu kandydatów. I to tak dwa, ale tak y, krótko. Po pierwsze, czy Państwo będą kontynuować budżet obywatelski? I co panowie zrobią, żeby ten budżet był naprawdę obywatelski, a nie szkolny, nie jakiś tam grup nacisku?
To może pan Jacek.
Mogę też dziękuję bardzo za zaproszenie na dzisiejszą debatę. Żałuję, drodzy Państwo, dziękuję młodym ludziom, że jesteśmy tutaj, ale żałuję, że nie spotykamy się na hali spornej, gdzie była możliwość się spotkać w zupełnie innych warunkach, gdzie zmieściłoby się na hali około osiemset osób. Niestety mój kontrkandydat Rafał Piech odmówił tej, odmówił tej możliwości. Mamy to na piśmie, bo stwierdził, że tam jest zła akustyka. Bez komentarza.
Proszę pokazać pismo.
Bez komentarza. Pokażę pismo.
Prosimy, prosimy, prosimy czytać ze zrozumieniem, panie prezydencie.
Proszę pokazać pismo.
Ja bym prosił jednak, ja rozumiem, że...
A ja bym prosiła o odpowiedź na
Pytania, ale to są pytania do
Tak,
pytanie.
prezydenta, a nie do was.
tak, tak.
A ja bym prosił, żeby...
A to jest dla ludzi młodych, a nie dla takich, dla urzędników i dla...
Cisza! Czy ja mogę prosić panów o odpowiedź?
A co? Przecież pani zapraszała ludzi młodych, tak?
Ja bym jeszcze prosił...
A pan jest młody?
A tak?
Cicho.
A nie?
Nie.
Ja bym, ja bym prosił, żeby pan doktor Polok się nie denerwował i tutaj, żeby panowie, niech pan będzie spokojny, znamy pana z tego, że pan jest bardzo impulsywnym człowiekiem, ja to rozumiem, jako mój zawzięty wróg od wielu lat, to rozumiem, że pan się
Aha. Ja się nie denerwuję.
Można prosić o odpowiedź?
może denerwować i przystępuję do pani odpowiedzi, jeśli mi pozwolicie. Fakt faktem, że budżet obywatelski został wprowadzony przez prezydenta Jacka Guzego. W tym roku osiągnęliśmy duży sukces. Zagłosowało na ten budżet dwanaście tysięcy osób. W tym budżecie przeznaczyliśmy dwa miliony. Jest to kwota jeszcze e, niewystarczająca. Ona będzie być może po konsultacji z państwem e, w przyszłych latach zwiększana, ale drodzy Państwo, w budżecie obywatelskim to tak naprawdę Państwo wybieracie, co chcecie. My możemy przedstawiać jako prezydent swoje propozycje i przedstawiłem, ale w przyszłych latach będę odchodził od tych propozycji, aby te propozycje wychodziły bezpośrednio od państwa. I tak jak się to sprawdziło, rok temu wielokrotnie mówiono, że Lasek Piotrkowski jest oszustwem, że nie będzie zrobiony, mówił to pan doktor Polok.
Tylko pan doktor Polok.
Kolejne kłamstwo.
I w tym momencie, jak Państwo widzicie, ta sprawa...
Głośników nie ma?
Spróbuję głośniej, ale przepraszam, no, takie warunki są.
Byłoby miło.
To spróbuję, żeby ta sprawa była, drodzy Państwo, załatwiona. I po raz pierwszy budżet obywatelski w Siemianowicach funkcjonuje i uważam, i uważam trzynaście tysięcy osób, które głosowały, to jest ogromny sukces i myślę, że w najbliższych latach ten budżet obywatelski będziemy rozwijać. Dziękuję.
Jeżeli chodzi o moje stanowisko, szanowni państwo, już trzy lata temu prosiliśmy y, pana prezydenta, żeby wprowadził budżet obywatelski. Y, na początku roku wyszliśmy z inicjatywą, zrobiliśmy spotkanie z mieszkańcami, podaliśmy przykład, że jak najszybciej trzeba wprowadzić budżet obywatelski. Oczywiście po paru miesiącach później pan prezydent to wprowadził. Mo- mój model zarządzania jest taki, wsłuchujmy się w, w głos mieszkańców, to jest dla nas najważniejsze. I to, co mieszkańcy zdecydują, my będziemy realizować. To nie ma być moja wizja, tak jak to było przez ostatnie osiem lat, klapki na oczy i realizujemy nasze widzimisię. Nie, ja będę wsłuchiwał się w wasz głos, w głos mieszkańców. Moje stanowisko, szanowni państwo, już trzy lata temu prosiliśmy y, pana prezydenta, żeby wprowadził budżet obywatelski. Y, Na początku roku wyszliśmy z inicjatywą, zrobiliśmy spotkanie z mieszkańcami, podaliśmy przykład, że jak najszybciej trzeba wprowadzić budżet obywatelski. Oczywiście po paru miesiącach później pan prezydent to wprowadził. Mo- mój model zarządzania jest taki, wsłuchujmy się w, w głos mieszkańców, to jest dla nas najważniejsze. I to, co mieszkańcy zdecydują, my będziemy realizować. To nie ma być moja wizja, tak jak to było przez ostatnie osiem lat, klapki na oczy i realizujemy nasze widzimisię. Nie, ja będę wsłuchiwał się w wasz głos, w głos mieszkańców. Myślę, że większe środki trzeba przeznaczyć na budżet obywatelski, żebyście to właśnie wy decydowali, co chcecie zmieniać w naszym mieście, bo to nie ma być moja wizja zmiany miasta i wybierania inwestycji tylko wasza. Więc jak najbardziej środki w przyszłości będą większe i idziemy dalej w budżet obywatelski.